Cześć, Polski Sax z tej strony. Dzisiaj na prośbę mojego ucznia pokażę Wam, jak zagrać utwór Przed Nocą i Mgłą z filmu zero siedem Zgłoś się. Zapraszam. Pierwsza fraza. Zaczynamy od dźwięku E jeden na dole. I potem jest skok na F dwa, który jest już grany z klapą. Następnie jest dźwięk B jeden, czyli tutaj jak do A i na dole ten. Następny dźwięk to jest A, dwa palce. No i później jest gis. Następna fraza. Zaczynamy od dźwięku A raz kreślnego. Czyli jest A, potem H, później jest C środkowym palcem, D dwa, C, H i A. Czyli gramy tak. A, H, C, D, C, H, A. Następna fraza. I tutaj jest tak. Ja proponuję zagrać to chwytem H i później tutaj. H, C, H, C, H, C, H, C, H. Tutaj środkowy z tych trzech.
I później następny Gis, A, C. C dwa, C dwa i tutaj jest trzy razy G dwa. Jeszcze raz. Środkowy palec i potem trzy palce z klapą oktawową i trzy razy ten dźwięk G. I później idzie na fisa. Czyli tutaj trzymamy G, idzie na fisa. Później jeszcze raz fis na F i F na E. Czyli tak. C, G, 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 fis, fis, F, F, E. I to, co było na początku. I później jest tak. A, D, dwa, H, jeden. Czyli tak. A, D, dwa, H, C. I teraz następna część. Druga część zaczyna się bardzo prosto. Od dźwięku A. Czyli A, A, C, dwa. Później jest A, G, A. A, A, C, A, G, A. I ta melodia się trzy razy powtarza. I teraz ta ostatnia melodia. D dwa, E dwa. I teraz H, C dwa. Na koniec Gis. Dalej. H, C. Czyli tak. H, C, C, A, G, A.
Jeszcze raz to samo. I później jest A, C dwa, Dis dwa z klapą, czyli tutaj trzymamy G i tutaj Disa i na D na końcu. Znowu to co na początku, czyli na końcu A, D dwa, H, C dwa. A, D dwa, H, C. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, udostępniaj. Mam nadzieję, że ta wiedza jest przydatna. Na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!